Witam w kolejnym odcinku z G T A. Chciałbym was dzisiaj poinformować, że Rockstar będzie wypuszczał znowu, tak jak było to z Lowriderami i tak jak z tymi samochodami z tych, yy, z tej aktualizacji, znaczy tych magazynów, nie? Tam wypuszczali auto co tydzień jedno. I teraz do tej kaskaderskiej, kaskaderskiej aktualizacji też właśnie tak będzie i będzie ich aż pięć, w tym jeden motor. I w przyszłym tygodniu, dokładnie we wtorek, tak jak to Rockstar zawsze wypuszczał samochody, pojazdy znaczy się, tak samo właśnie, właśnie dziś, znaczy dziś, no jeny, blablabla, za tydzień. I chciałbym was zaprosić na oglądanie nowych odcinków właśnie z tymi, z tymże samochodami. I zobaczymy też, czy po tych samochodach, jak dodadzą, to czy może w końcu Rockstar da nam ten kreator tych wyścigów kaskaderskich. Bo też bym wam z chęcią to pokazał. I sam też jestem ciekaw, czy w ogóle to będzie, więc jeszcze nie wiem. A jeżeli chodzi o te samochody jeszcze wracając, to będzie taki jeden fajny, czarny, terenowy pick-up. Już to nie będzie taki ten, jak, no jak on się nazywał. Wam pokażę.
Trochę
Mhm. To nie, nie będą, o, takie, taki ten pick-up, tylko będzie zwykły, ale też taki terenowy fajny, podwyższony. Jeszcze ma być podobny do tego Gargoyla jeden motor i on się będzie nazywał Cliffhanger. Zamiast jeszcze właśnie tych takich o terenowo-wyścigowych będzie jeszcze taka fajna ciężarówka Dakarowa. I mają jeszcze dodać podobne auto do do, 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 do. O, do tego siedemset siedemdziesiąt. Tylko to będzie z marki ten Ocelot, czyli trochę reklamy zrobię, czyli Jaguar. I właśnie też będzie w malowaniach tych wyścigowych. I jeszcze tam miało być... Co tam miało być? A, jeszcze właśnie miało być Tampa zrobiona na drift. Czyli wiecie, jak wygląda Tampa, nie? Ja już tam pokażę wam.
Jakbyście jeszcze nie pamiętali, czy coś. O, ma być ta tampa, tylko że ma, będzie tutaj cała poszerzona i w ogóle spoiler. Taki ala driftowóz, no, krótko mówiąc. Jak oglądaliście gdzieś, nie wiem, na jakiś ekstremy albo na tych kanalach w T V Formułę Drift, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Jak wygląda Mustang pod drift. No dobra, no to jeszcze raz się powtórzę. Zapraszam was za tydzień we wtorek. Mam nadzieję, że to będzie rano, czyli nie wiem, tam dziesiąta, albo od ósmej może to auto będzie, też nie wiem. Bo zazwyczaj jak wie, wiecie, wam mówiliśmy, że my za, zazwyczaj nagrywamy od ósmej, tam dziewiątej, nie? No to jeszcze raz was zapraszam na oglądanie. Mam nadzieję, że informacja też wam się przyda. Jeżeli nie wiecie, no to cześć, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.